It feels like heaven.
Hej kochani, dziś zapraszam Was na takie małe Get Ready With Me. Skupimy się natomiast na konturowaniu. Oczy już mam zrobione. E, pominęłam ten krok, ponieważ chcę się skupić na twarzy i na tym, jak ładnie wykonturować twarz we własnym domu kosmetykami, które nie są drogie i które są dostępne w każdej drogerii. Mówię tutaj o zupełnej nowości z L'Oreal. To jest tak naprawdę pierwszy kosmetyk, taki właśnie dostępny w drogerii, dostępny dla każdego, e, służący do konturowania. Nazywa się Infallible Sculpt i to jest po prostu taka paleta do konturowania z jasnym i ciemnym kolorem. Jest dostępna w dwóch kolorach, zero jeden Light Medium i zero dwa Medium Dark. I paleta jaśniejsza będzie dobra dla jasnej cery, dla blondynek, dla wszystkich bledziochów, ponieważ kolory tutaj nie są w ogóle pomarańczowe. Są to kolory bardziej wpadające w szary, w taki kolor taupe. Natomiast ta paleta druga jest to paleta troszeczkę ciemniejsza, troszeczkę więcej ma cieplejszych tonów i ona będzie odpowiednia dla osób opalonych lub na lato dla, również dla bledziochów. Zaraz opowiem Wam więcej o tych paletach. Najpierw jednak nałożę podkład i podkład to dzisiaj będzie Infallible dwadzieścia cztery godziny Stay Fresh Foundation. To jest taki bardzo długotrwały podkład. Zmieniłam natomiast kolor, widzieliście go, widzieliście go u mnie w różnych Get Ready With Me, natomiast wcześniej miałam mm, kolor dwieście, teraz mam sto dwadzieścia pięć Natural Rose, ponieważ jestem trochę bardziej blada. I nakładam ten podkład płaskim pędzelkiem.
The sky, the sky.
On ma przepiękny zapach. Cudownie pachnie, tak delikatnie.
Feelings. Take your love up high. It's a heavenly embrace.
Mam nałożony podkład, ale nie będę go teraz przypudrowywać, ponieważ chcę teraz wykonać konturowanie. Kosmetyk ma bardzo unikatową teksturę. To jest taka tekstura, można powiedzieć, hybrydowa. sześćdziesiąt procent tej palety to jest puder, a czterdzieści procent tej palety to jest podkład. I dzięki temu ona zmienia swoją konsystencję z konsystencji podkładu właśnie w puder. I dlatego ma się dobrze stapiać z naszym podkładem i dlatego ma wyglądać naturalnie. Produkt jest stworzony po to, żeby każda kobieta mogła się wykonturować w domu. Zasady konturowania na pewno już trochę znacie, bo oglądacie YouTube'a. Rozjaśniamy miejsca na twarzy, które chcemy uwypuklić, te miejsca na twarzy, które są najbardziej wystające, czyli kości policzkowe, szczyt nosa, tutaj nad ustami, ewentualnie tu miejsce między brwiami. Tutaj też niektórzy rozjaśniają te miejsca. Natomiast przyciemniamy te miejsca, którym chcemy nadać cień, czyli tutaj na policzku chcemy stworzyć sobie efekt, jeżeli nie mamy kości policzkowych lub jeżeli mamy kości policzkowe, to jeszcze bardziej je uwypuklić. Tutaj na brodzie, żeby brodę wyszczuplić, żeby podbródek wyszczuplić. Jeżeli ktoś ma podbródek, można sobie tutaj ładnie to wymodelować. Tutaj na czole, jeżeli ktoś chce obniżyć czoło, tak jak ja, zawsze, jak wiecie, nakładam na czoło, czasem też sobie konturuję nos, także to teraz będziemy robić. Najpierw zaznaczę te jasne fragmenty.
Embrace, embrace. It's a heavenly embrace.
Teraz trochę mniejszym pędzelkiem zaznaczam sobie fragmenty, które mają być ciemniejsze. I jeżeli nie wiecie, gdzie dokładnie rozrysować tą linię, to zależy od Waszej twarzy. Możecie tą linię zrobić wyżej lub niżej, w zależności od tego, czy macie duże policzki, czy macie kwadratową buzię, czy okrągłą. To też, to też zobaczycie na ulotce. Natomiast taka prosta rada co do konturowania, możecie iść od góry ucha, czyli od tego momentu aż do ust. Czyli tutaj tworzymy taką linię. I to jest taka uniwersalna linia. Teraz to będę rozcierać, nie bójcie się. Teraz czoło. Obniżamy sobie, przyciemniając w tym miejscu. I tutaj zwężamy troszkę po bokach. Broda. Wyszczuplamy żuchwę. Jeżeli macie podbródek, to możecie jeszcze nałożyć tutaj trochę ciemniejszego koloru, żeby się go optycznie pozbyć. Ja też nakładam troszeczkę na nos, ale naprawdę odrobinę. O tak. I teraz będę wszystko blendować, zaczynając od tych jasnych miejsc. Co najważniejsze, ten produkt jest dobry do każdego typu skóry, niezależnie od tego, czy macie cerę tłustą, czy, czy suchą. On się i tak wtopi w Wasz podkład. Jasne miejsca roztarte, więc teraz ciemne. Okrągłymi ruchami i w dół.
It feels like heaven. It's a heavenly embrace. It feels like heaven. It feels like heaven. It feels like heaven.
Jak widzicie, było to banalnie proste, zajęło to dosłownie chwilę i mamy ładnie wykonturowaną buzię. Oczywiście, jeżeli nałożycie więcej produktu lub ciemniejszy produkt, możecie uzyskać bardziej dramatyczny efekt. To jest natomiast, to jest natomiast efekt bardzo, bardzo dzienny, taki codzienny, gdzie nie widać wyraźnych linii, gdzie jest ciemny produkt, a gdzie jest jasny, ale ta skóra rzeczywiście jest w tych miejscach rozświetlona, gdzie ma być rozświetlona i przyciemniona tam, gdzie ma być przyciemniona. Teraz delikatnie przypudruję sobie całą twarz pudrem Infallible i mam kolor sto dwadzieścia trzy Warm Vanilla. Dużym puchatym pędzlem.
Push your heart across the line.
I jak to teraz utrwalicie właśnie pudrem, to macie pewność, że to się będzie trzymać cały dzień. Nałożę sobie jeszcze pomadkę i już do Was wracam.
A heavenly embrace.
Jestem już z powrotem i jak widzicie, efekt jest naprawdę ładny. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tą paletą. Efekt jest przepiękny i uważam, że jeżeli ja jestem w stanie to zrobić, to Wy też będziecie w stanie wykonturować się w domu. Mimo że wydaje się to bardzo trudne, bo jest wiele tutoriali na YouTubie, są różne hardkorowe metody konturowania, to przy tak delikatnym konturowaniu nie zrobicie sobie krzywdy, a uzyskacie naturalny efekt, a jeżeli będziecie chciały, to uzyskacie mocniejszy efekt. Moim zdaniem efekt jest naprawdę ładny, nie muszę tu już nakładać żadnego rozświetlacza, nie muszę dokładać bronzera. Buzia wygląda ładnie i naturalnie i właśnie nie widać tutaj żadnych wyraźnych linii. Tam, gdzie ma być ciemniej, tam jest ciemniej, tam, gdzie ma być jaśniej, jest jaśniej. Wszystko się ładnie wtopiło w podkład, więc jestem z tego bardzo zadowolona i mam taki efekt trójwymiarowości na buzi. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał i że spróbujecie konturowania w domu, jeżeli jeszcze nigdy nie próbowaliście. Napiszcie mi w komentarzu, czy kiedykolwiek próbowałyście konturować swoją buzię, jak Wam wyszło, czy boicie się tego, czy macie swoje ulubione produkty do tego. Mam nadzieję, że ten tutorial był dla Was pomocny i że z niego skorzystacie. Koniecznie wybierzcie się do swojej drogerii i zwróćcie uwagę na te palety. Moim zdaniem są naprawdę warte uwagi. Cieszę się, że te palety są dostępne dla każdej z nas, że każda z nas może spróbować konturowania i że to nie jest już jakaś tajemna sztuka skrywana przez profesjonalistów tylko dla celebrytów, tylko dla modelek i że każdy po prostu może sobie zrobić konturowanie w domu i wyglądać ok. Ja konturuję się codziennie, naprawdę nie jest to nic strasznego, także czekam na Wasze komentarze, jestem ciekawa, co powiecie. To tyle w dzisiejszym filmie, zostawcie mi kciuki w górę, jeżeli Wam się podobało, no i widzimy się już w kolejnym. Pa, pa!